Czy Polska może zbudować rakiety do systemów takich jak HIMARS i Homar-K, czyli Chunmoo K239? I tutaj to są właściwie dwa pytania. Czy możemy, w znaczeniu, czy umowy, które zawarliśmy, czy według prawa możemy takie coś opracować i wdrożyć do służby, czyli używać tych opracowanych przez nas rakiet na właśnie tych systemach, na tych wyrzutniach rakiet. I drugie pytanie, czy potrafimy? I to wcale nie jest ten trudniejszy element. I zacznijmy może od tego pierwszego pytania. My jesteśmy państwem, które żyje zgodnie z prawem, o może tak. Podpisujemy umowy i one są dla nas wiążące i my ich dotrzymujemy. I w przypadku podpisywania umów w sprawie na przykład takich wyrzutni, to jednak tam są zapisy, które nas ograniczają, jeśli chodzi o użycie środków, które mogą przenosić te wyrzutnie. Chodzi tutaj nie tylko o integrację, ale też o takie używanie. I o ile w razie W to znika, robimy co chcemy, o tyle my w takich warunkach, w takim uwarunkowaniu na szczęście dzisiaj nie jesteśmy, obyśmy nigdy nie musieli być. I według umów, które zawieramy, jest to niemożliwe. Bez zgody, bez oczywiście odpowiednich opłat, jest to niemożliwe. I o ile w przypadku Homarów K jest na to szansa, niewielka, ale jednak, żebyśmy mogli opracować coś własnego i to zintegrować z Homarem K, o tyle w przypadku HIMARSa jest to niemożliwe. Tutaj nie ma takiej opcji. Nam się na to nie pozwoli, nam na to nie pozwalają rzeczy, które podpisaliśmy. Tak to wygląda. Więc choćbyśmy opracowali, to według prawa nie możemy tego użyć. Chyba że zdobędziemy zgodę, wykupimy licencję. Tylko tak jak powiedziałem, do HIMARSa nie ma szansy, do Homara-K prawdopodobieństwo takiej możliwości jest niewielkie. No ale ktoś tu może powiedzieć, no ale przecież będziemy produkować rakiety do Homarów K. No okej, tylko że to nie będzie wyglądało tak, że będzie to za darmo. Każda wyprodukowana rakieta to będzie zapewne nie taka mała opłata licencyjna i z dużym prawdopodobieństwem, ponieważ właściwie zawsze się tak dzieje, jest to skonstruowane w ten sposób, że ten najważniejszy, decydujący element tej rakiety, czyli na przykład system namierzania, czyli system, który umożliwia jej użycie, będzie do nas przypływał albo też przylatywał. Tak to wygląda. Dlaczego tak to wygląda? Ponieważ sprzedaż samej wyrzutni to nie jest wcale aż tak dobry interes, jak się niektórym wydaje. Pieniądze zaczynają się, kiedy je trzeba serwisować, modernizować, ale kiedy trzeba sprzedawać rakiety do tych wyrzutni, dopiero wtedy są prawdziwe pieniądze. I nikt z własnej, nieprzymuszonej woli nie zgodzi się na to, żeby nam dać możliwość, żebyśmy opracowali coś sami, zintegrowali z tą wyrzutnią i Uniemożliwili zarabianie na tym. Tak działa świat. A tutaj może Was zaproszę oczywiście do wsparcia, na przykład możliwość postawienia symbolicznej kawy, link w opisie, czy też komentarz z super podziękowaniem. Bardzo Wam za to dziękuję. Więc tak, pytanie numer 1, no nie. Chyba że naprawdę nasi negocjatorzy będą w stanie takie coś dla nas wywalczyć, żebyśmy mogli opracować i zintegrować takie rakiety, czy to do jednego systemu, czyli do Homara-K, w przypadku drugiego systemu no nie ma najmniejszej szansy na to. Ok, przejdźmy do drugiego pytania, czy potrafimy? I jest to, co ciekawe, w naszym zasięgu. I nie, jak zawsze powtarzam, ani nie jest to łatwe, ani nie jest to szybkie, ani nie jest to proste. Nie, to trwa, ponieważ musimy mieć takie trzy podstawowe elementy, czyli silnik, który pozwoli przenieść tą głowicę na odpowiednią odległość. Po drugie głowica, ale z tym akurat nie ma problemów w przypadku naszego państwa. Silnik jest zdecydowanie większym problemem. I największy problem, ponieważ silnik jesteśmy w stanie zrobić, chociaż tak się mówi, to nie jest rocket science, to jest to rocket science, ale takie w naszym zasięgu. Nie będzie to łatwe. Najprawdopodobniej będziemy musieli skorzystać z kogoś pomocy, żeby to przyspieszyć, jeśli byśmy chcieli to zrobić, ale jest to w naszym zasięgu. I tym trzecim elementem, tym najtrudniejszym, jest system namierzania. Jest system po prostu, który pozwala tej lecącej rakiecie trafić w ten cel z odpowiednio dobrą, dużą dokładnością. Ponieważ w przypadku czegoś, co ma głowicę na przykład kilkudziesięciokilogramową albo nawet kilkuset kilogramową, to nie może być rozrzut 1 kilometra. To nie jest na przykład pół megatony, 100 kiloton, gdzie rozrzut może wynosić 100-200 metrów i to tak bardzo nie wpływa na rezultat. Nie. Tutaj tym najgorszym, najtrudniejszym elementem jest zbudowanie systemu, który pozwala trafić. I systemu, który uniezależniałby nas od innych. To jest najgorszy element, najtrudniejszy, no i jeszcze to musi być odporne na zakłócenia, na inne działanie, które po prostu tą na przykład celność zmniejsza. Co na przykład było widoczne w przypadku HIMARSów, w przypadku tych rakiet o zasięgu do 80-90 km, że przez jakiś dłuższy czas one były w bardzo skuteczny sposób zagłuszane. Tam jest około 90-kilogramowa głowica i kiedy doszło do zagłuszenia i ona nie trafiła w tym miejscu, czy 2, 3, 4, 5 metrów od tego miejsca, ale na przykład 100-200, no to już efekt Chociaż nadal no to jest kilkadziesiąt kilogramów, ale to już nie jest to. Warto o tym powiedzieć. Ale myślę, że gdybyśmy się postarali, to nawet ten element byśmy byli w stanie opracować, że jesteśmy w stanie takie coś zrobić. I nie będzie to trwało rok, dwa, trzy, tylko o wiele dłużej, no ale kiedyś trzeba zacząć. O ile, jeśli chodzi o silniki rakietowe, jeśli chodzi o silniki, które napędzałyby takie na przykład rakiety o zasięgu kilkudziesięciu, kilkuset, fajnie by było kilku tysięcy kilometrów, my nad tym już pracujemy. O tyle, jeśli chodzi o te systemy, które pozwoliłyby w odpowiednio skuteczny sposób namierzyć, może nie namierzyć, tylko trafić, no to działania pewne są podejmowane, ale czy one są mocno dofinansowywane, czy one są w odpowiedni sposób prowadzone, w sposób prowadzone to zapewne są, ale czy no, wkłada się wystarczająco dużo siły, żeby to zrobić, tego nie wiem. Więc my jesteśmy w stanie zbudować tego typu rakiety. To nie jest coś nieosiągalnego. Zbudowanie rakiety o zasięgu kilkudziesięciu i nawet dwustu kilkudziesięciu kilometrów jest w naszym zasięgu, jeśli mowa o zasięgu, tylko że to nie jest proste, to musi być podparte dużą ilością pracy, może wsparciem zewnętrznym oraz dużą ilością środków. Czy warto? Myślę, że tak, ponieważ mogłoby to obniżyć koszty, gdybyśmy tego przypilnowali, a nie jak niekiedy to wygląda, że się okazuje, że no nie przypilnowano tego elementu i koszty potrafią być o wiele wyższe niż coś z zagranicy, ale to jest odrębny temat. I to by zapewniło nam niezależność, że możemy tego użyć kiedy chcemy, jak chcemy, przeciwko tym rzeczom, które chcemy. I mamy system, którego nikt nam nie wyłączy, nie ograniczy jego możliwości. Czy też na przykład celność, co też jest istotnym elementem. No tylko, że się rozbija o problem pierwszy. Tylko że jeśli będziemy mieć rakiety, to zbudowanie wyrzutni, jakkolwiek by to nie brzmiało, już jest tym łatwiejszym elementem. Tak, tutaj ta rakieta, przynajmniej według mojej wiedzy, jest tym elementem o zdecydowanie wyższym stopniu trudności niż właśnie zbudowanie samej wyrzutni, samego modułu wyrzutni. No, więc pytanie numer jeden, no nie za bardzo. Tutaj nie będzie zgody. Pytanie numer dwa, jesteśmy w stanie.
Więc może zróbmy jak Koreańczycy, czyli opracujmy system samodzielnie, chociaż teraz jak ich tyle nakupiliśmy, no ale nie ma co patrzeć. Tu trzeba rozbudowywać zdolności, ponieważ kiedy stwierdzimy, że dzisiaj chcemy zbudować rakiety, później może wyrzutnie, to efekt będzie za 10 lat. Wtedy będziemy mogli być na przykład niezależni, wtedy będziemy mogli robić co tylko chcemy, będziemy mogli zwiększać zasięg i tak dalej, i tak dalej. Ale jeśli nie zaczniemy, to do tego nie dojdzie. To tak jakbyśmy zaczęli 10 lat temu, na przykład we współpracy z kimś, ale jednak zaczęli, to dzisiaj byłyby efekty już takie realne. Kiedyś trzeba zacząć, ale to jest coś na lata, na lata wydawania środków, na problemy, no i to nie jest tak chętnie widziane, ponieważ no, po co problemy? Lepiej kupić coś gotowego. No ale tak to daleko nie zajedziemy. Jakie jest wasze zdanie? Czy powinniśmy iść w tym kierunku, że dużo rzeczy moglibyśmy sami opracować, później je samodzielnie kupować oraz spróbować oferować to za granicę, czy jednak ta droga zagraniczna jest w większości wystarczająco dobra? Zapraszam do sekcji komentarzy. I oczywiście dziękuję, że jesteście, że oceniacie, komentujecie, subskrybujecie, polecacie, wspieracie, tak jak mówiłem, czy to na przykład możliwość postawienia symbolicznej kawy, link w opisie, czy też komentarz z super podziękowaniem. I bardzo Wam za to dziękuję. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.